Znajdujemy się dzisiaj na Veganmanii, czyli są to takie cykliczne targi żywności roślinnej, gdzie są zarówno wystawcy z jedzeniem, kosmetyki, odzież, która promuje dietę roślinną, także miejsce, które regularnie odwiedzam, chociażby po to, żeby zjeść sobie coś smacznego, żeby spotkać ludzi, którzy również promują dietę roślinną, także zobaczymy, co dzisiaj można upolować do jedzenia i pokażemy wam, co właśnie na takich targach się znajduje. Będzie też ze mną rozmowa, wywiad, także będzie dzisiaj ciekawie.
Ty zaczynałeś właśnie jako typowy, zwykły kulturysta, który je tak jak każdy inny. No i całkowicie zmieniłeś swoją dietę, która nie jest kojarzona z tym sportem.
Mięsa nigdy nie lubiłem jakoś bardzo, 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 ale jadłem je z przekonania, że tak trzeba, nie? Po moich pierwszych zawodach kulturystycznych, gdzie odstawiłem mięso, bo miałem już go dosyć po tych okresach przygotowań, o dwa tygodnie zdałem sobie sprawę, że w ogóle nie jem mięsa. I czułem się naprawdę, naprawdę dobrze. Wówczas jadłem tylko produkty nabiałowe oraz jajka i pomyślałem, co by się stało, jak to zrobić, żeby pójść krok dalej i spróbować właśnie budować sylwetkę, budować siłę na diecie całkiem kompletnie roślinnej. W momencie przejścia na weganizm, gdzie uświadomiłem sobie, że można dietę nawet ułożyć, nie wiem, z orzechów, z owoców i wszędzie sobie poradzę, to wtedy odkryłem prawdziwą wolność w kuchni, a nie taki rygor 5 posiłków dziennie, wszędzie mięso, wszędzie jakieś tam produkty odzwierzęce i to były prawdziwe ograniczenia.
Jeżeli chodzi o twoje budowanie sylwetki, możesz powiedzieć, że było oparte właśnie o dietę mięsną, a w tej chwili utrzymujesz, czy dochodzi do jakiegoś postępu, jest jakiś progres na diecie roślinnej?
Na pewno moje wyniki siłowe od czasu, kiedy stosuję dietę roślinną, się po prostu poprawiły, to jest bez dyskusji. Przynajmniej 30% niektóre moje osiągnięcia siłowe poszły do góry, także jest to na pewno duży przeskok. Nie jest to spowodowane dietą roślinną, że ona mi podniosła możliwości do bycia He-Manem, jak mam na przykład na koszulce, tylko raczej świadomość treningowa i to po prostu jak planować sobie trening. I dieta może być wsparciem tego rozwoju. W obecnym czasie już jakby sama sylwetka nie jest dla mnie aż tak najważniejsza, tylko taka ogólna sprawność. Zasmakowałem startu w zawodach sylwetkowych, już wiele razy na scenie byłem. Nie jest to coś, co najbardziej mnie motywuje. Idę w kierunku tego właśnie, żeby być najbardziej wszechstronnym sportowcem. Staram się zarówno korzystać z treningu z dużymi obciążeniami, jak i też rozwijać swoje umiejętności na przykład w treningu z masą własnego ciała.
Jeżeli chodzi o witaminy, o mikroelementy, zwracasz też na to uwagę?
Tak, witamina D, B12, kreatyna, jeżeli to można nazwać, jakiś związek, którego w diecie my nie dostarczymy za cholerę, bo kreatyna jest w mięsie po prostu przeważnie, jeżeli jest naturalne źródło.
Bardzo dziękuję za wszystko.
Dobrze, do zobaczenia.
Rynek roślinny fajnie wpisuje się również w branżę fitness, w branżę treningu siłowego. Coraz więcej jest suplementów bazujących na roślinach, suplementów wegańskich, które mogą właśnie wspierać dietę sportowca, który właśnie wybrał sobie dietę roślinną.
Wegańskie suplementy Siła Roślin stosują zawodowi sportowcy, olimpijczycy, członkowie polskiej kadry narodowej, nie tylko wegani i wegetarianie, ale przede wszystkim osoby odżywiające się tradycyjnie, świadomie jednak sięgające po roślinne alternatywy i wysoką jakość.
Weganizm w sporcie, również w sporcie siłowym, jest to taki fajny, nowy kierunek, który się kształtuje. Coraz więcej osób, które są na diecie roślinnej już dłuższy czas, interesują się treningiem siłowym z kolei, więc to tak fajnie ten rynek się rozwija, że osoby na diecie roślinnej chwytają za sztangi, a z kolei osoby, co te sztangi chwytały, chwytają za produkty roślinne. Radzę sobie spokojnie, korzystając z ryżu, kaszy, makaronu, roślin strączkowych, orzechy, nasiona, warzywa. Łatwo mi z tego zbudować dietę, ale faktycznie jakiś przynajmniej jeden posiłek dziennie to jest coś takiego już troszkę przetworzonego, gdzie fajnie jest skorzystać z tego, że na rynku jest dostępne coraz więcej produktów, które nam mogą zastępować te smaki, które pamiętamy jeszcze z diety tradycyjnej.
Bazą jest odtworzone białko soi.
Białko sojowe.
Mamy własne uprawy soi w Kanadzie.
Czasami produkty, które udają mięso, mają dużo tłuszczu i czasami węglowodany, a zero białka, więc to tylko wygląda jak mięso, ale w ogóle nie odżywczo nie ma szans.
Tak jest.
A tu widzę, że mamy 20 gramów białka ponad, na 100 gramów.
To jest sporo.
Tłuszczu nawet nie mamy grama, także jest szok.
Tak jest.
No i mamy troszkę węglowodanów, niedużo i błonnik. To super, widzę, że jest żelazo i B12.
Tak jest. Dodajemy zawsze do wegańskich, żeby jednak ten posiłek był kompletny.
Ostatnio też z faktu coraz większej dostępności tych produktów udających mięso, to jest dużo pytań i kontrowersji, dlaczego weganie kupują takie produkty w ogóle. Wegańskie mięso, lubię tak to nazywać. To już tak smakuje, czy to jest doprawione?
To już tak smakuje.
Fajne. Do jakiegoś spaghetti, coś takiego.
Tak, do sosu bolońskiego idealnie. I można z tego robić właśnie takiego burgerka sobie.
Skoro człowiek jest na tyle sprytny, że potrafi stworzyć burgera z roślin, który smakuje bardzo podobnie do mięsa, no to ja się pod tym podpisuję po prostu i w ten sposób zachęcimy masę ludzi do tego, że możemy jeść smacznie, różnorodnie, z korzyścią dla planety.
Wszystkie z nich mają być analogami mięsa, mają przypominać w strukturze oraz w smaku swoje mięsne odpowiedniki.
30 gramów białka prawie na 100, także jest tutaj bardzo dużo białka. To jest majonez? Taki pseudo?
Wegański.
Fajne.
Majonez z mango. Mango majo.
No nuggetsy bardzo, bardzo spoko. Co to jest w składzie, tak z ciekawości?
Fasola i białko pszenne. Generalnie nasz produkt ma pełen aminogram.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wartości odżywcze, jest bardzo zbliżony do gotowanej piersi kurczaka.
Aha.
Białka jest o 2 gram więcej, jest około 28-29 gram białka w 100 gramach produktu.
Mhm.
Węglowodanów jest około 8%, tłuszczu są niecałe 2% w 100 gramach.
Nasze produkty są na bazie białka pszennego. Zostaliśmy nominowani do roślinnego produktu roku za kabanosy i za salami.
O.
Także od miesiąca po prostu jesteśmy wyjęci z życia, nie mamy czasu na nic, bo robimy tylko i wyłącznie kabanosy.
Próbujemy sobie wege smak. Takie roślinne produkty, które nam mogą imitować klasyczne wędliny, jakieś mięsa, takie jeżeli chodzi o kiełbasa. Powiem wam tak, spróbowałem tego pierwszy raz w Krakowie. Jeżeli chodzi o takie mięsne wędliny, nie burgery, tylko coś tego typu, jakieś kabanosy i tak dalej, to to jest sztos, naprawdę. Podane mamy wartości odżywcze, cały skład. Naprawdę jest w smaku super i można sobie to wkomponować do diety jako taki serio zamiennik. Wiele osób by się dało nabrać, że to jest jednak kiełbasa.
Veganmania odbywa się w 8 miastach w Polsce, natomiast ta katowicka edycja zawsze była jedną z największych. Kiedy zaczynaliśmy, mieliśmy na imprezie około 15 wystawców, w tej chwili jest ich blisko 100. W ubiegłym roku w Katowicach padł rekord, odwiedziło nas ponad 6 tysięcy gości. Zjeżdżają się z całej Polski. Mamy pełny przekrój roślinnej kuchni i roślinnych produktów.
Usłyszałem z boku, że jest solony karmel, także jak ja słyszę solony karmel, to przybiegam z oddali, nie?
Jest, dokładnie. Miazga z orzechów ziemnych.
Mhm.
Do tego są dorzucone daktyle i sól himalajska, trochę aromatu karmelowego.
O, to jest dobre.
Skąd to się w ogóle wzięło, te roślinne produkty w spółdzielni mleczarskiej Łowicz?
Zaczęliśmy obserwować rynek, dostawaliśmy kilkanaście pytań od różnych sieci handlowych i po analizie stwierdziliśmy, że no warto przejść na produkty roślinne. Wiadomo, że mleczarnia Łowicz słynie z mleka, ma stuletnią tradycję, ale jednak te produkty roślinne są nowym trendem i chcemy je rozwijać i chcemy je promować i sprzedawać.
Pachnie serem i serio. Ty, nie spodziewałem się takiego serowego posmaku bez kitu. Naprawdę dobre jest. Jestem ciekawy, jak się rozpuszcza.
Pierwsze nasze produkty to były sery w plastrach. Później były smarowidła, teraz doszły ser typu feta, bo to nie jest feta, ale do sałatek.
Mhm.
Doszły puddingi czekoladowe, doszła śmietana.
Serek wiejski to jakbyście zrobili, to jest rewelacja.
Tyle jest jakby zastępców Produktów, także no myślimy cały czas jakby nad rozwojem całego portfolio.
Każdy produkt roślinny, który jest wprowadzany na przykład do marketu, musi zastąpić jakiś inny produkt, bo półki w marketach, miejsca w magazynach są ograniczone, więc za każdym razem, kiedy wprowadzamy coś nowego, coś innego musi wyjść. Więc jak wprowadzamy roślinny, to najprawdopodobniej, jeśli to jest zamiennik, wyjdzie coś od zwierzęcego. I o tym musimy pamiętać, to jest niesamowicie efektywne. Dzięki takim produktom więcej ludzi będzie miało okazję spróbować ich, zobaczyć, że to jest bardzo dobre i przekonać się, że wcale nie muszą jeść mięsa, skoro to smakuje tak samo, jest nawet często bardzo dużo zdrowsze i może to kupić wszędzie.
Na pewno nie jadłeś też naszych nowych kiełbasek, kiełbaski białej wiejskiej, które bazują na białku grochu.
O!
Mają super konsystencję, ekstra się smażą, są soczyste, można je grillować i można je smażyć na ognisku. Więc
Znaczy, co mnie zaintrygowało to białko grochu, bo przeważnie mieliście pszenne, jednak to jest trochę, no jakby to powiedzieć, fajnie, jeżeli tam są te również jakieś inne niż tylko gluten, nie?
tak, w ogóle no my teraz w ogóle w tym roku będziemy pracowali nad nowymi produktami, które będą opierały się na innych proteinach.
Kiełbaska wiejska. Bardziej mój smak, jakby miał coś paprykowego w sobie może? Coś takiego?
Ma sól wędzoną i paprykę.
Do tego zachęcam właśnie, żeby dieta była ciekawym dodatkiem do życia, również tak samo jak trening, żeby nie był to obowiązek, który musimy codziennie wykonywać, a właśnie by był to dodatek, dzięki któremu jesteśmy sprawniejsi na co dzień, silniejsi na co dzień i lepiej się czujemy w własnym ciele. <laughs> Burgery to jest życie, a te wegańskie są jeszcze smaczniejsze. Zarazić ludzi sportem i zarazić ludzi weganizmem, to jest mój cel. Jedz rośliny, podnoś żelazo.